Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na makijaż jedną marką. Będzie to makijaż wykonany marką Paese i będzie to taki troszeczkę test, pierwsze wrażenie. Mam tutaj cały koszyczek cudowności właśnie marki Paese, podkład, korektor, wszystkie produkty do wykończenia twarzy, brązery, rozświetlacze, róże, a także paletkę Star Shower, której nie miałam jeszcze okazji używać. Przyznam się szczerze, że jak otworzyłam, to kolorystyka bardzo, bardzo mi się spodobała. Zielenie, pomarańcze, naprawdę cienie są bardzo fajnie napigmentowane, więc jestem ciekawa, jak będzie się z tą paletą pracowało. Zanim jeszcze zaczniemy makijaż, to tylko wspomnę, że kosmetyki otrzymałam od drogerii ezebra kropka p l. W tej drogerii w tym tygodniu od dziewiątego do piętnastego sierpnia jest zniżka właśnie na markę Paese, także jeśli coś Wam się podoba z tych kosmetyków, to będzie to fajny czas właśnie, żeby zakupić sobie te kosmetyki ze zniżką. Oczywiście w drogerii znajdziecie mnóstwo innych kosmetyków, zarówno tych z niższej półki, jak i z wyższej półki cenowej, nie tylko makijaż, także pielęgnacja, kosmetyki do ciała, do włosów. Także oczywiście zostawię Wam link do drogerii w opisie i link do wszystkich produktów, których będę dzisiaj używać. Dodatkowo w tym filmie będę miała dla Was rozdanie. Tutaj mam podkład, korektor, ponieważ wybrałam sobie po prostu nieodpowiednie kolory i musiałam dla siebie kupić takie kolory, żeby mi po prostu pasowały. I dodatkowo jeszcze maskara, ja już też jej używam, także stwierdziłam, że te po prostu oddam Wam. Także takie trzy kosmetyki będę miała dla kogoś z Was. Jak w każdym rozdaniu, po prostu zostawcie komentarz po obejrzeniu filmu o dowolnej treści, jak Wam się podoba ten makijaż, czy macie kosmetyki marki Paese i wybiorę za kilka dni osobę, do której po prostu powędrują te trzy produkty, także myślę, że warto wziąć udział w tym rozdaniu. Nie chciałabym już przedłużać, przechodzimy do testu i do makijażu. Zaczniemy sobie od makijażu twarzy, ale najpierw nałożę bazę, taka nawilżająca baza pod oczy. Jest to krem, właśnie baza wygładzająca. Nie używałam tego produktu, jestem ciekawa, jaka będzie konsystencja. Ja ogólnie lubię takie delikatne, żelowe konsystencje. Jeśli chodzi o zapach, to jest raczej produkt bezzapachowy, także myślę, że też fajny dla alergików. Konsystencja bardzo lekka, bardzo fajna. Na brwi nałożę mydełko Brow Story, bardzo je lubię, to jest moje chyba trzecie opakowanie, bo używam te, po prostu tego produktu też na klientkach, więc moje też już zużyłam, na klientkach też już zużyłam i tutaj sobie otworzyłam drugie. Także wyczeszę sobie po prostu brwi. Do moich włosków ono sprawdza się naprawdę świetnie. Ja mam lekkie włoski, ogólnie takie delikatne, także one nie są ciężkie. Teraz oczywiście jak wyczesałam sobie brwi tym mydłem, to ja zawsze odczekuję chwilę, zanim nałożę jakieś cienie, czy kredkę, czy pomadę. Dobrze będzie, jeśli to mydło zastygnie i już wtedy ta kredka nie będzie Wam się rozmazywała. Teraz nieco wypełnię sobie brwi i do tego celu użyję kredki Paese pudrowej. Ja mam ją w kolorze, uwaga, Soft Brown. Ona wydaje mi się, że będzie troszeczkę zbyt jasna. Niestety mogłam wziąć ciemny odcień, ale wydawało mi się, że ciemny będzie już, wiecie, jakiś czarny.
Od razu Wam powiem, że fanką chyba takiej grubej kredki ogólnie nie będę. Ja lubię takie precyzyjne produkty do wykończenia brwi. Tą kredką raczej precyzyjnie brwi sobie nie wyrysujecie, natomiast uważam, że kredka ma bardzo ładny kolor i fajnie właśnie w taki delikatny, subtelny sposób wypełnia jakby przestrzeń pomiędzy włoskami, także jeśli ktoś nie lubi takiego mocno wyrysowanego efektu, to myślę, że taka kredka może się fajnie sprawdzić. Przechodzimy do nałożenia podkładu i tutaj mam podkład Run for Cover i jest to podkład kryjący, który ma dawać matowe wykończenie i gładką skórę. Ten podkład też jest nawilżający i ma S P F dziesięć, natomiast jeśli wychodziłabym z domu, dzisiaj akurat nagrywam film i nigdzie nie wychodzę, to i tak pod ten podkład nałożyłabym krem z S P F-em, po prostu większym, na przykład pięćdziesiątką lub trzydziestką, ponieważ taka ochrona w podkładzie rozchodzi się na cały produkt i tak naprawdę jest bardzo mała, tak więc na S P F w podkładach ja aż tak mocno nie patrzę. Wymieszam sobie dzisiaj dwa kolory i to jest czterdzieści W i sześćdziesiąt W. Przyznam się szczerze, że kolorystyka tych podkładów, jak patrzyłam sobie stacjonarnie, nie jest jakaś powalająca, więc muszę po prostu wymieszać dwa kolory, tak żeby uzyskać odpowiedni kolor dla siebie. Tak wyglądają te kolory, to jest sześćdziesiąt W, jak widzicie, on jest dosyć ciepły, mimo tego, że nazwa jest Olive, to wydaje mi się, że ma naprawdę sporo takich żółtych, pomarańczowych tonów i ten kolor Buff czterdzieści W, z tego co pamiętam, tak się nazywa, bardzo ładny, bardzo ładny odcień, natomiast dla mnie zbyt jasny, więc ja sobie wymieszam po prostu dwa te kolory, myślę, że wtedy fajnie uda mi się ten podkład dopasować do koloru aktualnie mojej skóry i będę pracować z nim dosyć szybko. Tak, zdecydowanie te dwa kolory wymieszane ze sobą wyglądają naprawdę bardzo ładnie, choć sam ten sześćdziesiąt W niekoniecznie mnie przekonuje. Podkład zastyga, więc trzeba z nim zdecydowanie szybko pracować i jeśli chodzi o kolor, to nie do końca mnie ta kolorystyka przekonuje, bo wydaje mi się, że ten podkład wpada troszeczkę w pomarańczowe tony. Nie ma tutaj dla mnie takiego koloru, który mm, pasowałby jakby do mojego odcienia skóry. Zdecydowanie produkt kryjący, lekko taki, ja czuję takie uczucie może ściągnięcia. Jest tak, jestem przyzwyczajona do lżejszej formuły, natomiast bardzo fajnie ten podkład kryje. Także dla osób, które lubią mat, które lubią zastygające, kryjące podkłady, myślę, że może to być fajna propozycja. Korektor mam z tej samej serii Run for Cover i tutaj mam odcień zero czterdzieści Golden Beige. Bardzo ładny odcień, już go sobie sprawdzałam, więc naprawdę wygląda super. Nakładam go sobie pod okolice pod okiem.
Kolor też zdecydowanie z żółtymi tonami. Bardzo ładnie kryje. Zobaczcie, to jest taka jedna warstwa. I na tę chwilę bardzo mi się podoba okolica pod okiem, bo jest wszystko ładnie przykryte, a nie jest ta okolica przeciążona z tego, co widzę. Nie jest taki, wiecie, mocno wysuszający korektor. Okolicę pod okiem przypudruję już tym kultowym pudrem Puff Cloud. Nie miałam okazji go jeszcze używać, więc jestem ciekawa, czy faktycznie tak ładnie wygląda pod okiem. Zaraz sprawdzimy. Ja jestem wymagająca, jeśli chodzi o pudry pod oczy, ponieważ ogólnie nie lubię pudrować tej okolicy i zawsze mi się wydaje, że ta okolica jest po prostu bardzo mocno przesuszona, więc liczę, że ten puder będzie ładnie wyglądał. Bardzo fajnie wygładza. Trochę porównałabym go do tego pudru z N A M, który ostatnio jest moim ulubionym, także jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzał. Przepięknie wygładza okolice pod okiem. Myślę, że to będzie widać w kamerze. Naprawdę bardzo ładnie wygląda i skóra jest w dotyku taka mięciutka, także myślę, że z chęcią będę z niego korzystać, o ile nie będzie mi przesuszał okolicy pod okiem. Czas na konturowanie i do konturowania mam cztery produkty. Pierwszy z nich to puder brązujący z tej serii Self Glow, więc jest to nowość. Puder wygląda tak, to jest odcień medium. Już Wam pokażę swatche, tak się prezentuje. Bardzo ładny odcień tutaj tego, zdecydowanie fajny, chłodny odcień brązu. No i ten jaśniejszy myślę, że ładnie będzie wyglądał, jak wymieszam właśnie dwa ze sobą. Także kolorystyka już mi się podoba, zdecydowanie na plus. Kolejny produkt to rozświetlacz Ultra, yy, również z tej serii yy, Self Glow. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Jeśli chodzi o rozświetlacze, to ja zdecydowanie jestem fanką. Sprawdźmy, jak one się prezentują. Wyglądają tak, wow, przepięknie. Powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo mi się podobają. Ten do opalonej skóry, ten taki bardziej szampański. Kolorystyka naprawdę mega. Bardzo mi się podobają. Piękne. Także zaraz zobaczymy, jak będą wyglądały na twarzy. Może je pomieszamy razem ze sobą. Kolejny produkt to Glow Duo Effect i tutaj mamy, z tego co pamiętam, róż i rozświetlacz. Rozświetlacz zdecydowanie ym, jaśniejszy od tych poprzednich i wydaje mi się, że mniej dający taką taflę. Róż ym, dość taki wydaje się intensywny odcień różu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na twarzy. Róż jest rozświetlający, więc też nie jest to produkt matowy. I ostatni produkt, który mam do wykończenia twarzy, którym zajmę się w pierwszej kolejności, jest to rozświetlający puder do twarzy. Jestem go bardzo ciekawa, uwielbiam takie produkty. Weźmiemy jakiś taki mały, puchaty pędzel i nałożę ten puder po prostu na całą twarz.
Puder nie ma drobiny, tylko jest taki lekko satynowy, co zdecydowanie dla mnie na plus. Uwielbiam takie produkty. Daje taką delikatną satynę na twarzy, także super. Puder zdecydowanie na plus, na razie bardzo mi się ten efekt podoba. Idziemy dalej i tym samym pędzlem nałożę bronzer. Wymieszam sobie po prostu te dwa produkty, ale rozrobię trochę na dłoni, bo nie wiem też, jak będą się zachowywały na twarzy, więc nie chcę sobie zbyt dużo tego produktu przenieść na twarz. Bronzery są dosyć delikatne. Oczywiście mówię o tym odcieniu medium. Trzeba uważać z nadmiarem, to myślę, że już taka jest cienka granica pomiędzy tym, żeby policzek wyglądał sino, więc za dużo tego produktu też nie można nałożyć. Myślę, że to też przez ten satynowy efekt może być później wrażenie właśnie takiego e, zasinienia na policzku, a tego absolutnie nie chcemy, więc ja tego produktu więcej dokładać nie będę, po prostu zostawię tyle, ile jest. I teraz sięgnę po ten róż. Bardzo fajny taki świeży odcień, też odrobinę rozrobię na dłoni, żeby nie przesadzić. I omiatam sobie policzek. Też rozświetlający produkt, więc trzeba się liczyć z tym, że może podkreślać jakieś drobne niedoskonałości, ponieważ jest to jednak wykończenie takie lekko satynowe. Jest tutaj jakaś taka mikro, ale jest jednak drobina. I na koniec rozświetlacz i myślę, że tutaj po prostu wezmę ten jaśniejszy. Nie chcę, żeby był zbyt ciemny ten rozświetlacz na twarzy, a ten jasny bardzo mi się podoba, ponieważ ma przepiękny szampański odcień. Wow. Wygląda przepięknie ten rozświetlacz. W zależności od tego, czy chcecie, żeby efekt był większy, no to albo mocno wciskamy ten produkt, albo po prostu omiatamy tylko twarz pędzlem, tak żeby ten efekt był subtelniejszy. Rozświetlacz daje bardzo ładną taflę. Przejdziemy teraz do makijażu oka i dzisiaj będę testować paletę Star Shower. Zrobimy jakiś taki fajny letni makijaż. W palecie znajduje się dziewięć cieni, z czego cztery cienie to są cienie matowe, dwa takie bardzo soczyste, pomarańcz i róż, i pięć cieni błyszczących. Cienie błyszczące są dosyć drobno zmielone, więc myślę, że będą się fajnie nadawały dla każdego. Ogólnie kolorystyka paletki jest raczej taka soczysta, intensywna, nie jest to zdecydowanie paleta nudziakowa, więc jestem ciekawa za chwilę, jaki makijaż uda mi się z nią wykonać. Myślę, że skorzystam na pewno z tego pomarańczu i z tego różu. Ostatnio na moim kanale mm, po sobie były dwa zielone makijaże, troszkę w innych odcieniach, więc myślę, że dzisiaj z tych zieleni raczej nie skorzystam, chyba że na dolną, na dolną powiekę, bo mam jeszcze dwie kredki, brązową i właśnie taką w kolorze takiej butelkowej zieleni, więc zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. Myślę, że zrobimy jakiś taki makijaż letni, glamour, po prostu z wykorzystaniem głównie właśnie tych intensywnych cieni. Nałożę moją sprawdzoną bazę której używam przy większości makijaży, tak żeby tutaj nie kombinować po prostu i nakładać niczego innego. Mogłabym nałożyć korektor Paese, ale też nie chcę tutaj ryzykować, że te cienie ewentualnie na tym korektorze nie będą mi jakoś super pracowały, więc yy, wolę nałożyć sobie sprawdzoną bazę i wtedy będę miała pewność, że zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, gdyby ewentualnie okazało się, że z cieniami nie pracuje się jakoś yy, dobrze. I zacznę sobie, słuchajcie, od tego fuksjowego koloru. Bardzo mi się podoba, jest mega intensywny. I nałożę go w zewnętrznym kąciku. Wow, pigment jest naprawdę mega. Zobaczcie, jak ten cień wygląda na powiece. Teraz nałożę ten sam cień w wewnętrznym kąciku. Zrobimy sobie dzisiaj taki spotlight. I też rozcieram. Granice będę rozcierać tym pomarańczem, który jest też dosyć mocno intensywny, więc ściągam nadmiar, rozrabiając o dłoń i nakładam na granice tego różu. Cienie się bardzo ładnie ze sobą łączą. Muszę Wam powiedzieć, że cienie blendują się naprawdę przepięknie, mimo tego, że ogólnie w dotyku, jak robiłam swatche, cienie są dość suche, to pigment jest naprawdę, jak widzicie, bardzo, bardzo mocny. Dodatkowo nic się tutaj nie wytraca, nie robią się żadne dziury, plamy, naprawdę bardzo mi się to podoba i cienie bardzo ładnie się ze sobą łączą. Na koniec sięgam jeszcze sobie po taki pędzel czysty i po prostu czyszczę sobie tutaj zewnętrzne granice, jeszcze odrobinę blenduję. W tej palecie nie ma, wiecie, takiego jeszcze cienia, yy, którym mogłabym rozblendować górę, więc po prostu postaram się to zrobić czystym pędzlem, tak żeby jeszcze wysmużyć tutaj to blendowanie yy, i maksymalnie te cienie ładnie ze sobą połączyć. Ponieważ chcę zrobić makijaż spotlight, to środek powieki rozjaśnię sobie delikatnie, yy, oczyszczę korektorem, nałożę go takim płaskim pędzelkiem i na to będę po prostu nakładać błysk.
I sięgam po ten złoty błysk z palety, taki nieco w stylu starego złota, i po prostu nakładam go w centralnej części powieki, bez żadnej bazy. Do korektora widzę, ładnie się przykleja.
You always find a small excuse to leave.
I granice rozblenduję sobie jeszcze tym fuksjowym cieniem, tak żeby wszystko ładnie ze sobą połączyć. Żeby jeszcze bardziej rozświetlić centralną część powieki, to sięgnę sobie po ten rozświetlacz z tego duo Self Glow. Biorę ten jaśniejszy i nakładam dosłownie w centralnej części powieki. Na dolną powiekę nałożę sobie tę czekoladową kredkę, to jest yy, kredka Dark Chocolate Soft Eye Pencil. Bardzo miękka, bardzo taka kremowa i łatwo się rozprowadza. Nałożę sobie ją na linię wodną i na dolną powiekę. Następnie sięgam tutaj po ten brąz z palety i rozblenduję nieco.
How can I love you when you're not around? How can I let you let me down, down, down? How can I love when you feeling so small? Love should be everything or not at all. My love was lost when you came and took it all.
Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, jak ta kredka się rozciera, jak te cienie się ze sobą łączą. Coś niesamowitego, przyznam Wam się szczerze, że nigdy bym się nie spodziewała, że marka Paese ma takie fajne cienie do powiek i że ta kredka będzie taka super. I w wewnętrznym kąciku nałożę sobie jeszcze tutaj ten jaśniutki, taki fioletowo-błękitny cień, tak żeby rozświetlić delikatnie wewnętrzny kącik i dolną powiekę. Wytuszowałam rzęsy, dokleiłam trochę kępek, nałożyłam konturówkę na usta i teraz postawię jeszcze taką kropkę nad i. I na środek ust nałożę błyszczyk. Też nigdy nie miałam okazji używać błyszczyków marki Paese. Bardzo mi się spodobał ten kolor, to jest zero pięć Glazed. Ym, I pokażę Wam, jak on wygląda tutaj. Bardzo mi przypomina kolorystycznie błyszczyk z Fenty, ten z taką drobiną. Ma przepiękny zapach, bo już czuję to z daleka. Kolor jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na ustach. Zobaczymy, czy się nie klei, bo ja takich klejących błyszczyków nie lubię.
Wybierając ten błyszczyk, bałam się, że będzie zbyt pomarańczowy, ale naprawdę kolorystyka tego błyszczyka pozytywnie mnie zaskoczyła. Nie klei się i jest całkiem smaczny. Bardzo ładnie pachnie, tak owocowo, także myślę, że z chęcią będę z niego korzystać. Makijaż jest już skończony i jestem ciekawa, jak podoba Wam się taka propozycja makijażu. Według mnie wygląda to całkiem sympatycznie i jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona większością z tych kosmetyków. Zrobimy małe podsumowanie i zaczynam od samego początku. Bardzo fajnie, wydaje mi się, sprawdzi się u mnie ta baza od Paese, ponieważ jest bardzo lekka, bardzo fajnie się wchłania i nie zauważyłam, żeby korektor się na niej ważył, więc myślę, że z powodzeniem sprawdzi się u mnie tutaj w kosmetyczce i dam Wam na pewno za jakiś czas znać, jak się sprawdził na dłuższą metę, czy faktycznie nawilżał okolice pod okiem. Kolejny produkt to mydełko do brwi i tutaj absolutnie jest to mój hit ostatnio w kosmetyczce, w kuferku, także serdecznie Wam polecam, jeśli tylko będziecie miały okazję przetestować, to myślę, że jest to produkt do brwi godny uwagi, zwłaszcza jeśli ktoś ma lekkie włoski, tak jak ja. Kredka do brwi, nie do końca jestem tutaj przekonana, ponieważ nie jest to produkt, który ja lubię. Dla mnie ta końcówka po prostu jest zbyt gruba, natomiast wiem, że są osoby, które lubią takie kredki pudrowe i na pewno u takich osób ten produkt się sprawdzi. Jeśli chodzi o podkład Run for Cover, jest to podkład zdecydowanie kryjący, matujący. Dla mnie ten podkład jest troszeczkę zbyt mocno kryjący. Mam wrażenie, że gdy patrzę do lusterka, ta skóra jest nieco bardziej obciążona niż zwykle, więc zdecydowanie będę go mieszać z innymi podkładami, jakimiś rozświetlającymi, delikatniejszymi, tak żeby nieco rozcieńczyć jego konsystencję, żeby był lżejszy. Po prostu zauważyłam, że gdzieś tutaj wszedł mi troszkę bardziej niż inne podkłady w linię, w załamania, także samego tego podkładu na pewno nie będę używać, dla mnie po prostu jest zbyt mocno kryjący. Natomiast uważam, że skóra wygląda bardzo ładnie, więc jeśli lubicie kryjące podkłady, jeśli szukacie matowego, fajnego podkładu, to uważam, że jest to podkład, którym warto się zainteresować, tym bardziej, że cena nie jest jakaś bardzo wysoka, więc myślę, że fajnie przetestować sobie ten produkt. Korektor naprawdę świetnie mi się sprawdził, nie zauważyłam, żeby jakoś przeciążał moją skórę pod okiem, do tego naprawdę ładnie ta okolica pod okiem jest wyrównana, tak więc myślę, że będę z chęcią z niego korzystać. Ja mam chyba najciemniejszy lub prawie najciemniejszy odcień czterdzieści Golden Beige, ale ja lubię takie korektory, które są bardzo podobne, zbliżone do koloru podkładu, ton jaśniejszy, nie bardzo jasny, nie lubię takiej bardzo rozjaśnionej okolicy pod okiem, więc mi taki kolor jak najbardziej pasuje. Jak widziałeś, naprawdę świetnie wyrównał koloryt pod okiem i nie przesuszył tej okolicy, także myślę, że z chęcią będę z niego korzystać. Naprawdę jest to bardzo fajny produkt za no nieduże pieniądze. Puder pod oczy to myślę, że wiele z Was ma go w swoich kosmetyczkach, bo jest to produkt, który już od dłuższego czasu cieszy się popularnością.
Jeśli chodzi o efekt pod okiem, to ja porównałabym ten puder do pudru Znam, który ostatnio jest moim ulubieńcem. Uważam, że naprawdę mamy świetne pudry pod oczy polskiej produkcji i nie musicie szukać niczego droższego. Wystarczy Wam taki puder w zupełności, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Po co wydawać sto dwieście złotych na puder pod oko? Naprawdę nie widzę tutaj różnicy pomiędzy pudrami Laury Mercier czy Becką, a właśnie tymi polskimi, także naprawdę super. Kolejne produkty to produkty do konturowania twarzy i tutaj zdecydowanie polecam Wam duo brązujące. Świetny produkt, bardzo ładny odcień bronzera, taki chłodny. Oczywiście jest to produkt dla osób, które lubią satynowe wykończenie, nie jest to puder matujący, więc to już musicie się zastanowić. Na pewno taki produkt trochę bardziej będzie podkreślał jakieś niedoskonałości, jakieś zaskórniki, ym, także z tym trzeba się liczyć. Natomiast kolorystyka tego odcienia medium jest bardzo ładna. Kolejny produkt to rozświetlający, kryjący puder do twarzy i tutaj absolutnie jestem zachwycona efektem, który daje ten puder, ponieważ ym, skóra była naprawdę przepięknie ym, wykończona, takie satynowe wykończenie bez drobinek. Jeśli szukacie pudru, który będzie kryjący, a zarazem będzie dawał lekkie rozświetlenie, trochę ściągnie mat z twarzy, na przykład po użyciu tego ym, podkładu, to myślę, że jest to świetna propozycja. Na pewno z chęcią będę z tego pudru korzystać. Dodatkowo ma naprawdę przepiękny zapach. Kolejny produkt to róż i przyznam się szczerze, że z tego duo jestem chyba najmniej zadowolona, ponieważ nie bardzo przepadam za rozświetlającymi różami. Mimo wszystko róż ma bardzo świeży kolor, jest bardzo ładny, więc taki odświeżający, nawet jeśli nie używacie rozświetlacza, nie używacie bronzera. Myślę, że będę z niego korzystać, natomiast w całości, gdy tych produktów rozświetlających włącznie z bronzerem jest już tak dużo, to wolałabym po prostu róż matujący. Niemniej jednak duo jest naprawdę przepiękne dla osób, które mają jasną karnację. Myślę, że sprawdzi się świetnie. I ostatni produkt do konturowania twarzy to duo rozświetlaczy. Są to produkty, które zdecydowanie najbardziej chyba z tych produktów do twarzy przypadły mi do gustu. Oba kolory rozświetlacza są naprawdę przepiękne. Ten do bardziej opalonej skóry, ten, myślę, uniwersalny dla wszystkich, przepiękny szampański odcień rozświetlacza. Myślę, że równie dobrze te produkty sprawdzą się nałożone po prostu palcem na całą powiekę. Ja często robię taki dzienny makijaż, nakładam sobie po prostu rozświetlacz na całą powiekę, do tego kreska i jestem już gotowa do wyjścia, także myślę, że to jest naprawdę produkt godny uwagi. Ogólnie produkty do twarzy pozytywnie mnie zaskoczyły. Opakowania takie nudziakowe zdecydowanie na plus. Także myślę, że to są produkty godne uwagi. Przechodzimy do palety i tutaj zdecydowanie największe zaskoczenie dzisiejszego testu. Jeśli chodzi o te produkty do wykończenia twarzy, ja spodziewałam się, że one będą fajne. Natomiast jakość tej palety zdecydowanie powaliła mnie na kolana. Mimo tego, że te maty nie mają takiej konsystencji, jaką najbardziej lubię, czyli nie są takie mocno masełkowe, są troszeczkę bardziej takie pod palcami ziarniste, suche, tak bym to określiła, to naprawdę świetnie się rozprowadzają. Jak widziałyście, nie robiły się żadne plamy.
Nie robiły się żadne dziury, przepięknie się te cienie ze sobą łączyły, a to naprawdę nie są łatwe kolory, jeśli chodzi o tą fuksję, pomarańcz. To są takie kolory, które tak naprawdę podczas dokładania, podczas blendowania mogą się gdzieś tam wytracać, mogą się robić dziury. Tutaj nie zauważyłam absolutnie nic. Na koniec makijażu dodałam sobie jeszcze brązową kredkę, która pomijam już, że naprawdę jest świetna, przepięknie się rozciera, ma piękny kolor, to nie zrujnowała mi tego makijażu, ten cień różowy spod spodu nie wytracił się, gdy rozcierałam kredkę, więc naprawdę jakość tej palety zdecydowanie naprawdę na plus. Błyski są bardzo ładne, aż żałuję, że nie miałam okazji wykorzystać tych zieleni, tej niebieskości, ale myślę, że jeszcze nie jeden makijaż z tą paletą zrobię. I ostatni produkt w zasadzie to błyszczyk, bardzo pozytywne zaskoczenie, nie klei się, ma bardzo ładny zapach, przypomina mi te drogie błyszczyki z Fenty, a jednak kosztuje sporo mniej, także serdecznie Wam polecam, jeśli będziecie miały ochotę sobie przetestować. Jest dużo różnych innych kolorów, także myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie oczywiście o kciukach, o komentarzach, żeby zgarnąć ten zestaw kosmetyków, czyli podkład, korektor i tusz. To zostawcie komentarz o dowolnej treści. Pamiętajcie też o subskrypcjach kanału i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!